Wiesz co, Pola, miałem chęć, jak oni wtedy nagrali te, że mnie wyzywali od śmieci, bo zebrałem tak y, mocne rzeczy dosyć już wtedy na nich. Y, jest w ogóle ten live, live Majewski, y, deynn Wardega. To gdzieś będzie? On tak nabi... O, coś tutaj ten.
Chłopiec i Fela. Nienawidzę śmiecia, naprawdę.
<gasps> To o mnie, kurwa.
Więc nie, nie będę tego oglądał, nawet nie wiem, o czym było.
A powiem wam, co jest śmieszne. On się tak wkurwił i nazywał mnie śmieciem i cfelem. Yy, wiecie dlaczego? Ktoś na TikToka wrzucił jakiś mój stary, stary, stary film i mu wysłali, ej, Wardęga na ciebie nagrał coś nowego. I on mnie zaczął wyzywać od cweli. <laughs> Bo jakieś dziecko na TikToka wrzuciło piętnaście sekund z mojego filmu sprzed roku, nie? O.
Rób to, co lubisz, kochasz i dajesz z siebie sto procent. Dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję. Ech. Ty, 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 ty. Nie nagrał nic. No to o co chodzi? No ale nie, bo widziałem wczoraj na jakimś... Ktoś mi wysyłał TikToki,
Ja coś z tymi Danielami to tak właśnie... Zawsze jakoś tak, kurwa, jakieś problemy z tymi Danielami mam.
że on coś nagrał. Ale nie, ktoś powiedział, że
On nawet Dejmu mówi, ale to stare było, ktoś wrzucił jakieś stare, a on dalej.
yy, przed chwilą oglądał filmik, druga osoba, co sądzisz o filmiku? No nie, no bo przecież nie lubię takich toksycznych ludzi bardzo, wiesz?
O, o, o.
No właśnie. Pobił go chłopiec i, i dobrze, ma za
Po mordzie dostałem, ale zobaczcie, nie lubię takich toksycznych ludzi, nie? A minutka wcześniej...
fela. Nienawidzę śmiecia, naprawdę.
<laughs> Nienawidzę cwela, nienawidzę śmiecia. <laughs> A później, ja nie lubię toksycznych ludzi. Hmm, nie, jak jesteś toksyczny, to ja ciebie nie lubię. A ja uważam, że w życiu jest bardzo ważne, żeby lubić siebie. I tego ci życzę z całego serca, żebyś lubił samego siebie, Danielu. Wszystkiego dobrego. <laughs> Co złego to nie ja. <laughs> Dobra, oglądam.